O, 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 let's go, mamy farmę. Superkary na farmie? Nie, no co robimy za temat? Ale miejscowa, człowieku, skitrana. Pa, dynie normalnie na farmie. Co to jest? Wunsz. Wunsz rzeczny na farmie. Siloski. Mhm, można wejść? Oczywiście, że tak. Traktor Porsche S. Temat zlotu, auta częste na wsi. I to jest mega subiektywne, ale myślę, że to jest dobry pomysł. Auta częste na wsi. Zaraz wyjdziemy na jakichś stereotypowych ludzi, ale częste na wsi, czyli kolega w Apollo odpada. I Pagani też. O, tak plus minus częste na wsi, wiemy. O, typu jakieś wagi, Volkswageny, no Zeta też tam jeszcze ujdzie. Co bierzemy, widzowie? Może weźmy amerykańskie wieś. Pa, takiego? Człowieku? Myślę, że spoko, nie? Fituje. Nikt nie mówił, że polskiej wsi. Myślę, że takim się mogą bujać w Stanach. Chevrolet Tahoe Z71. Myślę, że to najlepiej będzie pasować z tego, co mam. Zaparkujemy się jakoś ładnie. Helikopter w sumie spoko. Pyk. Uuu. No i czekamy, co tu reszta zobaczy. Audi idealne, no, do wożenia słomy. Jak najbardziej. Pokaż mapkę. Tu, na samym końcu. To helikopterem chyba ci będzie najszybciej. Jak się respisz, to heli tu do końca, patrz. Sam koniec mapy, lewy dolny róg. Supra. Uuu, no i to mi się podoba, człowieku, Raptorek. Nice. Raptorek jak najbardziej w porzo. Jak to się prezentuje? Dobra, popatrzmy, popatrzmy, co przyjechało na naszego pięknego zlota. No i co nam przyjechało? Nissanik, Juke, Nismo RS-ik. No spoko, spoko. Golfiki przyjechały oczywiście, to mi się podoba. Ale GTI, GTI na bogato. Można sobie pootwierać, pozamykać wszystko, jak to w środku siedzi. Okej, okej. Tutaj ten Chevrolet Tahoe, amerykański, wielki człowieku. Czy SUV? No niby SUV, ale to w Stanach mają wielkie te auta, jak to w środku. Pyk, pyk, no elegancko. Jakiś CarPlay nowoczesny, mega dużo miejsca. Ciekawe, czy można z tyłu tu jakoś wsiąść. Można chyba, ale bagażnik malutki, bo tu fotele są. Ale chyba się nie da do nich wejść. Da się w te tylne? Nie da się chyba w te tylne. Daj mu. <laughs> Czyli mamy Golfa, co tu? Czwórkę, ta? I tu są trójki obok. Mhm, jeden i drugi. Czerwony, żółty. Chevy. Znaczy te, El Camino to jest, ta? Nice. Hot Wheels. Mhm. Cadillaczki nowe. Cadillaczki nowe. Ej, ten w kombi? To nie jest nowy. Bo nowe były ATS, VQP i ten, CT5, sedan. To kombi to jakieś starsze, nie wiem, skąd to ziomek wytrzasnął. Fajne. Auta często spotykane na wsi, GT2 RS, okej. I tu też jest kombi? Ej, lol. Nice, te kombi chyba jakoś wcześniej musiały być w grze, co? No wyszło sporo autek, ale fajnie, że te kombiacze. Tutaj z The Bad Guy'a, jak najbardziej w porządku. Clio VR6. No człowieku, jakbyś na wsi zobaczył, to by kopara opadła, jak to mówią. Clio VR6 sztosik. Wetka, amerykańska wieś, jak najbardziej. Japońska wieś, taki może być. RS4, sztosik. I niebieskie, klasyczny kolorek. Obok RS6, no to już mniej spotykane, ale pewnie gdzieś by się znalazło. Gdzieś by się znalazło i jak najbardziej. I Raptorek, no Raptorki sztos. Człowieku, ile tu jest miejsca. Wygodna fura, ale w Polsce czymś takim się przemieszczać, to współczuję, jak ktoś tym jeździ gdzieś. Weź tym zaparkuj, nie? Gdziekolwiek. To jest jakbyś T4 jeździł. Albo nawet pewnie to jest większe od T4. Zielony Golfik. To jest czwóra, nie? Tak, tak jak tam stał. Kolejne Audi, też RS4? Ej, w grze jest chyba tylko RS4, nie? Czy RS2 też jest? Nie, chyba też był RS2 w giereczce. Arteonik? To jest normalnie w grze? Nice, nie wiedziałem, że jest Arteon. Chyba że dzisiaj go przeglądałem? Nie, nie wiem. Q3 jak najbardziej. To? Hammer? Nice. No i Pagani na pewno odpada. Supra trójka przejdzie, ten też odpada. No i tu jeszcze fura, o, to pasuje, to pasuje. Szczególnie z underglowem i na takiej feldze. Yeah. RS4. Nice. Ty, co temu się stało? Ziomek, ty! 20 worków człowieku zaprawy przywiózł na budowę. Po jak mu sprężyny z tyłu zgięło. To jest chyba auto z lotu. Auto z lotu zdecydowanie. Gleba, ale to jest naturalna gleba. To jest człowieku, jak wiesz, O nie, ziomek nie wywiózł. Sprężyny wywaliło, no. No mówię, tu jest człowieku, wiesz, 20 worków zaprawy murarskiej w bagażniku. Przyczepki nie ma chłop, no i musiał autem. I trochę sprężynki siadły, ale już wszyscy w niego wjechali, pozdro, ty, jaki młyn. Dobra, palę stąd gumę. Człowieku, upalanie, upalanie pod stodołą. Upalanie pod stodołą. Ten gdzie wjechał, ty. Ja trzymam cały czas ręczny jak coś, nie? To jest maks upalania tej fury. Chyba zrobimy jakąś furę pod drifta kiedyś w tej giereczce, bo nie mam ani jednej pod drifta. Ty, myślałem, że to jest jakaś kolejka górska, a tu chłop helikopterem se leciał. Gdzie Passat? Właśnie nie ma Passata, Arteonik jest tylko, to jest taki Janusz Premium. Passata chyba w ogóle w tej giereczce nie ma. Ja driftu nie zrobię. O! Troszeczkę. Szkoda, że Passata nie ma, co? Ale Arteon? Ty, skąd jest Arteon? Normalnie jest Arteon dodany? Dali Arteona, a Passata nie dali? O, jest, bez kitu.
A nie dali Passata? Trochę scam, co? Scam? Auto z Bad Guys dobrze lata bokiem? No to testujemy, to testujemy. Auto z Bad Guys akurat mam. O co chodzi? Oj, obróciło aż. Dobrze to lata, ty. Kod Zoom? A co dostanę za kodzik Zoom? 2023 Fairway Zoomer, co to jest? Aha, tego, ten wózek. Dobra, widzowie, test Bugatti na klawiaturze. Gdzie właściciel? Test VMAXa robimy, bo podobno pad ogranicza. To tą polną trzeba jechać? Nie ma tu trasy normalnej? O tu, za polem. Nieposionym, nieposionym. Da się przejechać? Dobra, posionym, posionym. Oj, tu jest autostrada, to idealnie testniemy VMAXa. Tędy. Dobra, let's go, let's go. Podobno powyżej 430 na klawie będzie szło. Z górki to na pewno. Ta, no patrz i co? I 430 idzie i tak. Ten pad nic nie zmienia. But w podłodze, siódmy bieg. 430 jedziemy. Nadal 430, dobra, ładuję nitro. I z nitro 400 tam 90 było. Jak zepsute. Top speed 612 na godzinę. Lol. No dobra, no to coś u mnie nie działa faktycznie. To może moje Porsche powinno szybciej jeździć i też jest zepsute. Ej, zepsute konto może mam. <laughs> A w Porsche nie wiem, jaki VMAX mam teraz. Ej, chomik za ciężki, no, rel. 431, mam VMAX tu? To chyba dobrze pokazuje, nie? VMAXa. No ale tym 430 no to tyle co to Bugatti. Ty, a weź tym Bugatti, dawaj. Zobaczymy, czy mi odjedziesz. Gdzie jest to Bugatti? Bo Bugatti jechałem 430 i tym moim też 430 pojadę. Gdzie jest Bugatti? VMAX w GTR-ze 360, no to okej. Widzowie, na czacie na Twitchku, dajcie kody, jak ktoś pamięta jakiś. Let's go. Ale tym to ty mnie objedziesz, tym Bugatti. No i tu nagle, pa! Człowieku jak z procy wystrzelił. Nie, no ten mój prosiaczek maksymalnie tam 500 coś. No i to tetetka mnie jeszcze prześcignie. Już jestem czwarty niby. Ale scam. No nie. Scam fest. Te wyścigi. Ej, Tuatara była pierwsza w ogóle. SSC Tuatara, 29 sekund. Ja miałem 30, 32. Lol. To tetetką sekundę szybciej praktycznie.